Hej, jo, witajcie ludziska, z tej strony Brooule, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Counter Strike'a Global Offensive. Jest to odcinek 9 i tym razem na mapie O nie, nie to chciałem kupić, ale początek. Chciałem kupić kurwa tego, Kevlar, oh my god, ale spieprzyłem, oh my fucking god. Okej, nieważne. Gramy po stronie terrorystów, po stronie counterterrorystów przegraliśmy, wielki szok. Także istnieje duże prawdopodobieństwo, że ten mecz niestety przegramy. Ale okej, pakę zaplantowaliśmy. W ogóle gram na internecie bezprzewodowym, tak swoją drogą. Także mogą występować lagi. Także już was z góry przepraszam za to. Takie mam niektóre, czasami mam takie jakby skoki 140 FPS-ów. Przez moment. Dobra, są tutaj sukinkoty. Słyszę jeszcze jednego dziada. Dobra, dostał. Pięknie, zabiliśmy go. Został jeszcze jeden. Ale już raczej niczego nie zrobi, bo zostało 4 na 1, chyba że koleś, nie wiem, no jeszcze ostatni typek, także... Co? Jezu, ja myślałem, że on ma 0,13. Oh my god. Już się cieszyłem z tego powodu. Ale dobra, to jeszcze nic nie oznacza, ponieważ pierwszą rundę po stronie counterterrorystów, w ogóle 3 rundy po stronie counterterrorystów wygraliśmy, a później już dostawaliśmy ostro po dupie, ale udało się ugrać te 7 rund. Dobra, ja kupuję sobie, moi drodzy, to i kamizelę. Dobra, gdzie lecimy? Znowuż na A. Jeżeli odcinki z Counter Strike'a wam się podobają, to oczywiście zapraszam was do lajkowania tego filmiku, ponieważ jest to znak dla mnie, że filmiki wam się podobają i tych filmików z tej gry będzie więcej.
It's gonna be four.
W ogóle ja mam pakę, ja pierdzielę. Nie zauważyłem. Mam nadzieję, że mnie ochronią. Okej. O, okej, udało się uciec. No jeszcze jeden został, o Jezu, ale ładnie ich wydupili. Nawet nie musiałem tutaj niczego robić. Co to jest za broń? Jezu, myślę, że to jest AK. Kupimy sobie granat. Nowej broni nie kupuję, no bo po co? Oni i tak będą musieli grać znowuż ICO, przeciwny team. Więc nie opłaca się kupować broni, absolutnie. Ja sobie zostawię ten karabinek. I w kolejne sobie kupię akacza już. Taki mam plan, niecny. Dobra, tym razem zmiana planów, idziemy na B. Pełną parą. Oni będą grać ICO, więc raczej tego nie ugrają, no chyba że naprawdę ładne headshoty będą. O, właśnie takie! O, ho, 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 ho. Nie no, ładnie się złożyłem.
Dobra, tak w ogóle ludziska, jak zauważyliście, to mam zbindowane dźwięki w Counter Strike'u, jak na przykład miał MC Grzesio, więc ja sobie tutaj odpalę, czekajcie, tutaj tak, tutaj tak. I gdy będzie zakończenie całej gry, czyli już w 30 rundzie, bądź też kiedy któraś z naszego teamu zdobędzie 16 punktów, znaczy 16 rund wygra, no to na koniec puszczę fajną muzyczkę śmieszną. Dobra, kolejna wygrana, moi drodzy, tylko teraz oni będą grali fulla, więc możemy to przegrać, ale postaramy się, żeby tak nie było. Bo to może być interesujący mecz, bo to jest akurat mapa dla counterterrorystów, więc oni mają przewagę. My też niby mieliśmy przewagę, ale tą przewagę straciliśmy i przegraliśmy niestety. Jednym punktem co prawda, ale przegraliśmy. Więc być może będzie tak, że my również po stronie terrorystów będzie nam lepiej szło. Kurde. Ale teraz musimy uważać, bo... O, jest! Jest AWP! W dżungli kutacz siedzi. Mam 21 HP, <laughs> nie. Dobrze, że tutaj trafił w ścianę, ponieważ gdyby trafił mnie na czysto, to oczywiście już bym leżał. Rzucę smoła, tak normalnie na ślepo, nie wiem, gdzie nawet to poleciało. No, gdzieś tam, słaby. Słaby strasznie. Jebniemy tak.
AWP jungle, AWP jungle.
Ja mam pakę!
Plant, plant, wow.
Dobra, ja mam pakę, plantuję. Ziomek nerwów. Kurde mać! Boże, ale to spieprzyłem trochę, ale no nie, no ja wiedziałem, że ten koleś jest i tak w tym na CT. Last CT, CT spawn. It's AWP. Dasz radę, kolego? Wierzę w ciebie! Nie! Czemu wychylałeś? On miał pakę chyba, nie? Czy nie miał paki? Nie, ona tam leżała. Dobra, to już mu jednak to wybaczam. Myślałem, że ma pakę, to mógłby z tą paką iść na B, ale dobra, ja to spieprzyłem w ogóle, biegałem z tą paką jak nie wiadomo kto. Gdybym miał smoła, to bym tego smoła rzucił na tego counter spawna. Ale nawet nie pamiętam, czy miałem tego granata, czy nie, ja pierdzielę, ale się tłumaczę jak jakiś noob typowy. Gramy Iko, czy nie gramy Iko? Poczekajcie, bo nawet nie wiem, czy kupili, czy też nie. Dobra, coś tam kupili, więc ja też kupię. No, i teraz grali oczywiście fulla i przegraliśmy. Niestety.
O. Kurde, dostał! Za 26, dogi pieprzony. One sandwich. Jest sandwichu. O tak! Dobrze. Jeden był jeszcze na schodach, chyba. Ale tutaj raczej nie mówię, bo dam złe info i mnie jeszcze zabiją za to. On już jest zabity, ziomek w tej dżungli, znaczy w tej kanapce.
In plant, in plant.
O! Rozwalili Deathstroke'a.
Balcony, balcony, jungle, one connect, connect, one connector.
Zostało 3 na 2, mamy pakę, plantuję.
Connector on balcony.
Jest! O nie, myślałem, że to nasz zabił. O nie, to może się źle skończyć. Powinien się koleś schować, żeby ten z CT spawna mu tutaj nie wszedł. W ogóle może koleś tego nie widzi, ale ta główka mu wystaje, kiedy jak koleś się dobrze ustawi na CT spawnie. Koleś się palisz! CT!
Don't die, don't die, don't peek.
Proszę, chowajcie się, nie raszujcie. Co cię tutaj łapy świerzbią, ziomek? Piękny flash. Dobra. Pięknie. Uff, kurde, ten mecz może być emocjonujący, gdyż gramy po stronie terrorystów, po tej mocniejszej, znaczy po tej stronie, jakby to powiedzieć, nie wiem, która ma mniejszą przewagę, o, tak to powiem.
Me, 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 give me. Thank you.
I wygrywamy. O, dobrze się zapowiada. O, wezmę sobie tego skina, fajny jest, to jest skin niebieskie wody chyba, do Glocka. Nie wiem, gdzieś to chyba pisze, tak, żywioły wody gracza. Żywioły wody, Boże, bez tego gracza.
It's mid rush.
Dobra, mam pakę, kurde, w ogóle.
Go B, go B, go B, go B.
Idziemy na B, dobra, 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 dobra.
Go B, go B.
W porządku, koleżko. Dobra, ja plantuję. Tutaj w kąciku.
Check short. Look, city, ой, look kitchen.
Teraz cisza, bo się muszę skupić. Koleś jest gdzieś na CT spawnie chyba jeden. Tak zostało dwóch. Dobra, jeden nie żyje. Dobra, ubili ich, pięknie. Choć powiem wam szczerze, że bardziej bym tutaj się cieszył z M4, gdyż M4 lepiej mi tutaj idzie po stronie właśnie po stronie właśnie terrorystów. Gdyż możemy się tutaj właśnie szybko wychylić i... Znaczy, powiem inaczej, ja za bardzo nie ogarniam tutaj rozrzutu właśnie w akaczu. No i właśnie dlatego preferuję M4.
Ale to będę musiał zabić jakiegoś tutaj przeciwnika, aby tą M4 sobie zdobyć. Czekajcie, mam pakę, więc pierwszy tutaj nie chce iść. Wow! Ja pierdolę, ale koleś poleciał. What the fuck? On jest w kuchni po lewej stronie, no ale nie wiem, no raczej nie, przegramy to raczej, jeden ma 5 HP. Także w sumie mamy tutaj 4 na 1, potem padnie bardzo szybko. Patrzcie, już kolesie wiedzą, gdzie jest. Już tutaj do niego biegnie typek. O, właśnie o tym mówiłem. Koleś jaką kosę zrobił, kurwa, z tą P90. W ogóle wybaczcie za te moje rzucanie mięsem, ale no to było naprawdę śmieszne. Tak wyleciał z tą P90 i wszystkich zabił. <laughs> Dobra, koledzy. Szanowni przyjaciele, kupujemy coś? Kupujemy, co? Tak. Co się będziemy tutaj pieprzyć? Czekajcie, poprawię tutaj moje słuchawony jak dzwony. I lecimy chyba na A, bo na TB nam poszło niestety słabo. Koleś wyleciał, zrobił rozpierdziel z tą P90 i tyle. Tutaj właśnie jak są smoły w tym miejscu, to ludzie się lubią chować właśnie w tych smołach. A bo ludzie właśnie czekają, aż ktoś sobie przejdzie właśnie dalej. I oni właśnie wychodzą i zabijają.
Go, go. Oh, one connector, one connector.
Kurde, nie zabiłem go. Dobra, tutaj mam pakę gdzieś. Fuck. Poleci tutaj. Granadę. Dobra, piękna głowa. Bardzo farciarska. Gdzie koleś jest?
Balcony.
Gdzieś w dżungli. Ja sobie zaplantuję tutaj. To jest według mnie najlepsza miejscówka, ponieważ mamy tutaj widok, na przykład możemy mieć widok ze shorta, gdy jesteśmy za WP-ą. Mamy widok właśnie z rampy.
Take off, take off.
Także jeżeli macie możliwość plantowania bomby w dowolnym miejscu, to najlepiej właśnie tutaj, gdzie pokazałem wam.
Right, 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 right. Maybe death rock, death rock.
Trochę bardziej jeszcze na prawo. I byłoby naprawdę spoko, bo byłaby widoczna właśnie ze shorta, z rampy. No gorzej, jeżeli chcecie iść do tego, na City Spawna. Wtedy już tak dobrze nie będzie, niestety. Dobra, czekajcie, mam pakę, to muszę tutaj z naszą ekipą iść. W ogóle mam fragów 13, 15 deadów i moja ranga to kałach 2. Kurde. Właśnie poluję na te dwa kałachy, ponieważ już miałem dwa kałachy, ale oczywiście spadłem najpierw do Golda 4, a później udało mi się wbić tego znowuż kałacha. No i tak to się właśnie potoczyło. Dobra. Ja mam tą pakę, czekajcie, tak nie mogę iść samemu. Już jeden padł.
Go, go, go B.
Koleś nas chyba tutaj...
Go away, away.
Koleś chyba nas tutaj skraca. Słyszałem typora. Nie wiem, gdzie teraz iść naprawdę. Jestem totalny w dupie. Ale wydaje się, że ktoś nas skraca. Nie, jednak nie, bo ten niebieski tam przeszedł jakoś. Dobra, panowie, co my robimy? Kurde, oni sami nawet nie wiedzą gdzieś. Zielony kampi, chyba jest AFK nawet. Fuck. Gdzie to koleś był? Ja pierdolę. O nie. Koleś jest AFK ten zielony? Tak, jest AFK. Nie, jednak nie. Ja pierdzielę. Myślałem, że koleś kampi gdzieś. Także mógł z nami iść. O, baby. Ale raczej tego nie ugramy. Mamy 15 sekund na zaplantowanie paki. Nie, nie da rady.
Bomb B.
Nie da rady. A to akurat nie była moja wina, bo nie chcieli, żebym szedł na B, także spoko. Nie czuję się winny. Ale naprawdę mecz jest ciekawy. Co prawda wygrywamy, ale tylko dwoma punktami. To jeszcze może się wszystko potoczyć inaczej. Oni mają dobrego, to w ogóle jakie pingi oni mają, zobaczcie, 15, 15, 8, a ja gram no niestety na internecie bezprzewodowym. Już mi tak nie laguje, bo po stronie terrorystów pierwsze kilka rund mi strasznie mi się grało, ponieważ miałem takie właśnie skoki FPS-u, znaczy FPS-u, co ja gadam, skoki FPS, <laughs> kurwa znowu, skoki pingów do 140, do 200, no i właśnie niestety grało się przez pierwsze kilka rund tragicznie. Teraz to się już uspokoiło, bo ludzie oczywiście śpią, bo jutro do szkółki muszą iść do pracy i tak dalej, i tak dalej. O, pięknie. Piękny full control, o tym właśnie mówiłem. Co prawda nie jest tragicznie, no ale kuźwa, mogłoby być lepiej. No i znowu przegramy. Także 13-12 dla nas nadal. Dobra, koleś, giń. Dobra. TB naprawdę znowu nam tragicznie poszło. Znowu ten koleś, kurde, z M4 nas powybijał. God damn it. Mamy pieniążki? Nie mamy, musimy grać Eco. To jak wezmę sobie P250. Do której nie mam jeszcze skina. Do której jeszcze nie mam skina i chciałbym mieć skina tego taniego, który dropi z chromy, z skrzynki z chromek dwójek, o. Ale nie pamiętam, jak on się nazywa. Coś na V, ale nie pamiętam dokładnie, ale fajnie wygląda, naprawdę. Mimo że to jest, pomimo tego, że to jest niebieski skin, to fajnie wygląda. Tak samo jak te katakumby właśnie do... Katakumby do Glocka. Oczywiście posiadam tego skina i on był bardzo tani, ponieważ fabrycznie nowy skin.
Go away.
CT.
Kurwa, nie wiem z której strony. Chyba na B są. O Jezus! Last kitchen. No, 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 sorry. No, no, no. Chyba tak. Nie, poczekać, kogo on zabił? No ziomek, próbuj coś. Dobrze, zabił, ja pierdzielę. Ale jak to się stało? Przecież koleś, nie wiem, kurde, przecież koleś był za głęboko na tym City Spawnie. Jak on zabił tego z kuchni? Nie wiem, nie widziałem tego. Ale trochę się zdziwiłem. Dobra, nie wiecie pewnie, o czym pierdzielę, także nieważne. Kupujemy broń i wygraliśmy rundę, co najważniejsze. W ogóle kogoś zabiliśmy. Tak, zabiliśmy jednego typa. Także nieźle. W ogóle nie zamykam. Mam 14 fragów, koleś mnie dogania. 4 punkty mu brakują. O, mam pakę!
Bomb, bomb, where are you going?
Dobra, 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 dobra. Nie płacz. Wypierdzielę smoła na City Spawna. O ile dobrze go pamiętam. Nie wiem, czy go dobrze wyrzuciłem, czy nie. Wypierdzielę tutaj granata. Ajajajaj, ale koleś się tam schował, ale za 26 dostał przynajmniej. Dobra, ciekawe, czy ugrają. O, 4 na 3, już mamy tutaj AWP, która nie trafiła. W ogóle nie wiem, gdzie koleś celował. Aha, on celował na wypadek, gdyby... Nie, czekaj, on źle celował. On celował, kurde, w ogóle gdzieś w schody. Co za typek. On mógł trafić tego typa. O, mógł trafić tego typa, ale to nie wzięło mu to oczywiście całego HP, niestety. Dobra. Kurde, 14-13, musimy się ogarnąć. Czekajcie, kupujemy coś czy nie? Ten poszedł Iko, ten poszedł Iko, to ja też pójdę Iko. Dobra. Bo jedną rundę ugraliśmy Iko. Właśnie przed chwilą mogliście to zauważyć, chyba dwie rundy temu. Także jest szansa. Jak to zremisujemy, to też będzie dobrze. O, wow. Nic nie dostałem, ale oła.
Go back, go back, go back, go back.
<laughs> Ho, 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 ho. Dobra, w porządku, ziomek. Generale. O, ojej, już mi laguje, już mi, patrzcie, patrzcie, jakie pingi, 157. Nie, nie w takim momencie, do cholery. Jeżeli będziecie mieli tego neta bezprzewodowego z Orange, to wam kuźwa współczuję. Czekajcie, bo mi tak strasznie zlagowało grę. I to w takim kurwa momencie akurat, sorry za moje brzydkie słowo, ale no nie da się tutaj nie wkurzać. Okej, już się odlagowało. No nie!
Pingi, przestańcie mnie tutaj denerwować.
Go away, go away, rotate to A.
Nie w takim momencie, proszę was. Nie w takim momencie. Jak mnie wyrzuci, to chyba dostanę szału. O nie, wiedziałem, że gdzieś w dżungli pieprzony. No nie, się schował tam na tych...
Дикий овощ пьяный.
O nie, na tym cemencie. O shit. To chyba będzie 14-14. Na pewno będzie 14-14. Koleś sobie chyba raczej 1 na 5. Znowu mnie wywaliło chyba. Ja pierdzielę, co za głupia gra. Co za głupie pingi, co za głupi internet. Nie gra, to jest wina internetu pieprzonego. Jeszcze jak mnie wyrzuci, to chyba dostanę szału. W tym momencie, akurat przy końcówce, dobra, jednak nie.
Fast A, go fast A.
Patrzcie, jakie pingi, ja pierdzielę.
Go fast, fast, really fast.
Dobra, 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 ale nie mogę niczego kupić. Dobra, teraz dopiero kupiłem.
Everyone rush, everyone.
Ping spada, musimy to zrobić szybko.
Rush, don't stay in palace.
Dobra, w porządku. Czekajcie, kupię wszystkie granaty w ogóle. Pyk, pyk, pyk. Ja pierdolę, jakie lagi, czy wy to w ogóle widzicie?
Fire. Sorry.
500 pinga mam. Który oczywiście spada już. Módlcie się, żeby tylko mnie nie wyrzuciło z gry w takim momencie, bo chyba padnę. Pingi się niestety nie zniżają. Dobra, tutaj smoke leci. O, w ogóle wyrzucił chyba na City Spawna. Tak, kurde. Mógł na schody wyrzucić. No. I dostałem bułę. O, ale nas wydupili, o, ale nas wydupili. Jeszcze flesza chyba od swojego dostałem. Granat bezkołkowy, no teraz wam nie powiem od kogo, ale chyba od swojego. Także po prostu cudownie. Ale że w takim momencie musiałem... Patrzcie, spali się koleś. <laughs> O nie. Ale że w takim momencie mi akurat pingi podskoczyły. Co za dziadostwo. Chyba tego nie ugramy. <laughs> Chyba tego nie ugramy. Patrzcie, co za pingi. 226. Jeszcze powinno mnie wyrzucić, to już w ogóle byłaby masakra. Bym bana dostał na 30 minut. No proszę, pingi, uspokójcie się, nie róbcie mi tego w tym momencie. O, internet bezprzewodowy z Orange to jest najgorsze, co może was spotkać. To już, kurde, nie wiem, lepsze by było mieć, nie wiem. Dobra, nieważne, już nie wiem, co chciałem powiedzieć. A nie będę zmyślał. Okej, 15-14, kurde, emocje w pysku. Biorę umpa chyba, czekajcie. Coś musimy kupić na pewno. I to będzie chyba Gali. Nie, Galil nie, bo nie będziemy stać na tego.
To co wziąć? Wiecie co? Zaryzykuję i wezmę kaczkę. A co? Czekajcie, że wezmę sobie granata. Ostatnia runda. Miejmy nadzieję, że to wygram, ale nie, no kurwa, te pingi, zapomniałem, że ja mam takie pingi. God damn it. Akurat w takim momencie, no chyba na złość mi ta gra robi, nie? Ja pierdzielę, to chyba był zły pomysł z tą kaczką iść do tego, z takim pingiem.
Connector.
Jak ja padnę z prędkością. O nie! Co za gówno!
Two is low, two is low. Two has 30.
Nie zesra się, ziomek. O, dwóch nas zostało już. Cudownie. Patrzcie, co się dzieje. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, jak mnie cofa w ogóle? I chyba mnie jeszcze wyrzuciło. Ty głupia gro, jebaj się. Ten ping jeszcze nie maleje. Co za gówno, jeszcze znowu mnie gdzieś wyrzuciło. Nie mogę nic zrobić. O, god damn it. Chyba gówno zrobię jednak. No i gówno!
Nice.
Jebać tą grę, jebać mój internet. Mogę jeszcze tak zrobić, o.
GG.